Jestem Savi. Potrzebujesz technikaliów? Wal do mnie.
Polskie gry lata temu kojarzyły się z niesamowitym gównem. Kaleki Mortyr, paskudne, tragiczne Terrorist Takedown, inne badziewia pokroju Wilczego Szańca. Grać się w to nie dało, wychodziło chyba średnio co tydzień, wszystko na jednym silniku, wszystko identyczne i tak pokraczne, że na widok tych gier zwyczajnie chciało się żygać. Na szczęście sytuacja zmieniła się już jakiś czas temu. Wiedźmin, Superhot czy Dead Island podbijają świat. Wszędzie mówi się o naszych grach, chwali się je, stawia za wzór, z każdej strony gracze i recenzenci liżą odbyty polskich twórców. Wśród perełek polskiej myśli growej jest też Dying Light. Jeśli mam być szczery, to mam już dość gier z jęczącymi zwłokami w tle, jednak po wspomnianym wcześniej Dead Island od Techlandu byłem cholernie ciekaw, co też znowu twórcy przygotują w tym oklepanym temacie. W Dying Light wcielamy się w Kyle'a Crane'a, agenta jakiejś rządowej agencji, który zostaje zrzucony do Harranu, aby odzyskać jakieś ważne dane od jakiegoś ważnego złodupca. Harran jest zamknięty z każdej strony na cztery spusty. W mieście panuje epidemia i każdy jego mieszkaniec chce nas opierdolić na ciepło z buraczkami. My w całym tym pierdolniku musimy sobie odpowiedzieć, kto jest zły, kto dobry, wybić kulawych truposzy i ocalić naszą dupę. To tak w skrócie, bo nie jestem fanem sprzedawania fabuły. Powiem tylko tyle, że mimo że historia jest dość oklepana, to potrafi jednak solidnie wciągnąć, a my z zaciekawieniem poznajemy losy naszego pogromcy truposzy. Gra, podobnie jak Dead Island, to wielka piaskownica do mordowania zombiaków. Z tą jednak różnicą, że rajskie plaże zostały tutaj zastąpione slumsami, kanałami i samym Harranem. Miastem inspirowanym na pierwszy rzut oka Stambułem albo innym bliskowschodnim Ciapatowem. Po mieście poruszamy się jak śmigająca na wietrze gazeta, dzięki temu, że nasz bohater zna tajniki parkouru i naoglądał się widocznie 13 dzielnicy, potrafimy dostać się w każde, nawet najbardziej niedostępne miejsce. Pomaga nam to też w ucieczce przed gnijącymi przeciwnikami. Nasz protagonista nie jest zbyt dobrym bojownikiem i kiedy wrogowie nas przytłoczą, zostaje nam jedynie spierdalać jak najdalej. Co jednak nie znaczy, że walka w grze jest potraktowana gorzej, wręcz przeciwnie. Chociaż główna mechanika gry opiera się na bieganiu, ucieczkach, wspinaniu, walka nie jest tutaj potraktowana po macoszemu. Do dyspozycji mamy całe tony sprzętu, od gazrurek przez deski, siekiery, sierpy, aż po strzelby, dwuręczne młoty, miecze albo nawet łuk. Wszelkie tałatajstwo zdycha tutaj bardzo widowiskowo. Ucinamy łby, miażdżymy kości, pozbawiamy nóg, Każdą broń możemy ulepszyć, dodając do niej efekty: ogień, prąd i inne takie. Niby standard, ale tutaj jest to wykonane perfekcyjnie. Wrogów podpalamy, zatruwamy, razimy prądem czy wysadzamy w powietrze. Do tego wszystkiego mamy jeszcze przeróżne umilacze mordu. Gwiazdki do rzucania zmieniające nas w samuraja, granaty, koktajle Mołotowa, flary, naprawdę całe tony przeróżnego sprzętu, który wykorzystamy na naprawdę wiele sposobów. Z tymi wszystkimi gratami mamy okazję umilić czas całej masie różnych przeciwników. Od zwykłego, jęczącego gówna na strzała albo bandytów, przez mocniejszych zasrańców, którym musimy przyłożyć wiele razy, aż po plujące kwasem mędy czy szybkich jak błyskawica łowców. Tych ostatnich spotkamy jednak tylko w nocy. Noc w grze jest jednak tym, czy dla bezdomnego ulewa, czy zamieć śnieżna. To moment, kiedy w grze wystawiają swoje łby najmocniejsi przeciwnicy. Gra zmienia się wtedy w cholernie trudną skradankę, a naszą nagrodą za przetrwanie po zmroku jest dużo większa ilość doświadczenia, które zdobywamy. Nawet najmniejsze zagrożenie nocą zmienia się w coś, co lepiej omijać szerokim łukiem. Doświadczenie w grze zdobywamy poprzez samo bieganie, wspinanie się, wykonywanie zadań czy właśnie mordowanie. Mamy do rozbudowy trzy drzewka: siły, wytrzymałości i przetrwania. W każdym z nich masę skilli do odblokowania. Jedne pozwolą nam na to, że nasza broń wolniej niszczeje, inne dają nam możliwość skakania po głowach wrogów, a jeszcze inne sprawią, że będziemy produkować po dwie rzeczy z mniejszej ilości surowców. Tak, w grze jest modny obecnie crafting, trzeba z niego korzystać bez przerwy, inaczej gra będzie jeszcze trudniejsza. Bandaże, eliksiry wzmacniające, strzały do łuku czy granaty. Wszystko możemy wytworzyć poprzez zbieranie śmieci rozsianych po całym świecie gry. Dodam też, że to jeden z niewielu tytułów, gdzie świetnie bawiłem się grając przez sieć z kumplem. W stronie od gier online zwyczajnie nie lubię tak grać, tutaj jedynie w koopie miód wylewa się cały czas z ekranu. Wspólne zrzucanie wrogów z budynków, skradanie się nocami czy zwyczajne masakrowanie wszystkiego dookoła sprawia cholernie wielką radochę. Gra nawet dziś, kilka lat od premiery, wygląda świetnie. Efekty cząsteczkowe robią wrażenie, a oglądanie wschodów czy zachodów słońca z wysokiego budynku nadal wprawia nas w błogość. Przeciwnicy wyskakują na nas momentami całymi stadami, gra jednak nawet wtedy nie łapie czkawki i działa tak, jak powinna. Dying Light to przykład świetnej optymalizacji. Warstwa dźwiękowa nie odstaje od grafiki nawet na krok. Wyjące truposze charczą tak jak powinny, wszelkie pomruki nocą przyprawiają o gęsią skórkę, a muzyka sprawia, że klimat tylko staje się jeszcze bardziej gęsty. Wielkie brawa dla Pawła Błaszczaka, bo jego kompozycje naprawdę robią tutaj robotę. Główny motyw jest po prostu genialny.
Warto zaznaczyć, że Techland do dziś wspiera swój tytuł, nawet teraz, kiedy druga część gry zbliża się coraz większymi krokami. W grze nadal możemy natknąć się na nowe wydarzenia, a to halloweenowy event, a to jakieś masowe zawody w mordowaniu truposzy. Brawa dla całej ekipy, jesteście przykładem tego, jak powinno się wspierać swój produkt. I oto całe Dying Light, gra z niesamowitym klimatem, genialnym systemem poruszania się i wciągająca jak cholera. Przykład tego, że nawet z oklepanego tematu można stworzyć dobry tytuł, który przyciągnie do ekranu na wiele godzin. Mi samo przejście podstawki zajęło około 100 godzin, jednak nie śpieszyłem się i wykonywałem wszystkie misje, te główne i poboczne. Do gry wszedł też niesamowicie dobry dodatek The Following, jednak o nim opowiem innym razem. Jeśli jest jeszcze ktoś, kto w dzieło Techlandu nie zagrał, to z całego serca polecam. Mówił do was wulgarny gracz, patrzcie nocą za siebie, nigdy nie wiadomo, czy coś was nagle nie upierdoli w dupsko.